Cześć, z tej strony Kuba z kanału Polski na luzie. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować, jak zrobić zieloną baterię. Ekologiczną, albo raczej żółtą, jak kto woli. Będzie to bateria z cytryn, jak już widzicie. Niestety już są trochę zdewastowane przez inne próby, ale to mniejsza. Yy, więc zaczynam budować ogniwo. Ogniwo składa się z takiego kabelka, otóż to, który jedną końcówkę ma żelazną, a drugą ma miedzianą. I, no i te końcówki wbijam do cytryn. Jest sobie taki układ, to można nazwać w sumie jednym ogniwem. I teraz po jednej stronie dajemy miedziany drut, <clears throat> po złej stronie, bo miedziany drut musi być koło tego stalowego. A teraz po drugiej stronie dajemy no, ten stalowy. I sprawdzimy napięcie. Pokazuje około, mocno skacze, jeden przecinek dwa wolta. Dobrze. I teraz robimy następne ogniwa. Ważne jest również to, aby te metale stąd i stąd nie spotykały się w środku, bo jak się zetkną, to albo nie będzie prądu, albo prąd będzie o wiele, wiele mniejszy. Przy odpowiednich chęciach możecie tego użyć do zasilenia komputera, ale ogólnie wam tego nie polecam. Bo trzy tony cytryn chyba kosztują więcej niż prąd elektrowni. I jeszcze trochę miedzi. To w ogóle. <laughs> Oj. A przy okazji wam wytłumaczę, jak to w ogóle działa, bo pewnie większość ludzi się o to zastanawia.
Dobrze, ogniwo mamy już prawie skończone. Teraz jak to działa? No prąd. Prąd to są elektrony. Miedź ma za dużo elektronów, a stal ma ich za mało. Więc jeśli połączymy stal z miedzią, no to elektrony przepłyną. I to jest w sumie cały prąd. Dobrze. Ogniwo już prawie skończone. I zaraz wam pokażę, jak ta dioda zaświeci. No mam nadzieję, że zaświeci. I że to tutaj będzie widać, bo czasami tego po prostu nie widać. Mhm. I mierzymy napięcie. Pokazuje około dwa wolty. To jest dość mało, może tu coś mi się zepsuło. Mhm. Albo po prostu cytryny są już zużyte. <laughs> Pokazuje około trzy przecinek sześć wolta. Ale coś nam tu zgłupiało. O. O. Proszę bardzo. Pokazuje około cztery wolty. Dobrze. Teraz spróbujemy tą jakże fantastyczną baterią zapalić tą małą diodę. I zobaczymy, czy się zaświeci. O. I leciutko, ale świeci. Proszę bardzo. Ym, światło jest, działa. I tak możecie wysłać sygnał S O S, na przykład jak rozbijecie się na bezludnej wyspie. Bierzecie cytryny, bierzecie gwoździe ze statku. Da się, da się. Dobrze. Przedstawiałem eksperyment z cytryną, która dawała energię. I no, mam nadzieję, że uczniom się podobało. Była to chyba piąta klasa, więc moja. Tutaj mam woltomierz.
To jest woltomierz, to jest takie urządzenie do mierzenia napięcia prądu. I tak. Przytykamy to sobie w ten sposób. Chwila i pokazuje pięć voltów i trzynaście setnych. Dobrze, ale niektórzy mogą pomyśleć, że co, to może być oszukane, nie? To to jest dioda i świeci. Może trochę nie widać, ale świeci. Proszę. Czyli działa, tak? A teraz yy, pytanie, jak to działa? Jest taka karykatura cytryny, nie? I tu jest, trochę to uproszczę. Tu jest jeden kabelek, tu jest drugi kabelek. Ważne, żeby nie dotykały się w środku. I teraz jeden kabelek ma za dużo prądu, czyli elektronów. Ma ładunek dodatni. A drugi ma ładunek ujemny, czyli jakby potrzebuje elektronów. I teraz jak to sobie połączymy, to między tym przepływa prąd. A wyjaśnienie, co ten kwas w cytrynie daje, zajęłoby trochę dużo czasu, więc to pominę. Dowiedliśmy, że da się zrobić baterię z cytryn. Pewnie sporo osób się spyta, że jak się z cytryn da, to pewnie z innych warzyw też się da. I owoców. No, da się z każdej rośliny, która ma w sobie kwas. Więc możecie w teorii nawet zrobić baterię z liści. Ja pozostawiam to Wam i się żegnam. Do zobaczenia. Pa.